Jechaliśmy do Kanazawy i jako że jesteśmy nad morzem, to jest tutaj dużo ryb, więc pierwszą porcję sushi już mamy za sobą.
Puste.
A teraz jesteśmy na targu rybnym, gdzie wszędzie są ryby. I nie tylko. Owoce morza i inne jakieś jedzonka.
Ale już się chyba powoli zamyka. A swoją drogą to wczoraj do zamku dotarliśmy, ale nic nie nagraliśmy. Jak to zwykle bywa. Bo zamek był już zamknięty, więc
Ale możliwe, że jeszcze tam pojedziemy, ale nic nie mówię, bo Mateusz nie jest przekonany. Nagram krabika. Ten. Takie krabiki.
dotarliśmy do parku zamkowego z jakimś budynkiem. Nie wiemy w sumie, czy to zamek, czy co to jest, ale jakiś taki długi budynek w stylu japońskim. A tam dalej chyba podobno jest wejście do jakichś ładnych ogrodów w parku. Przyszliśmy do ogrodu i pierwsze co widzimy to ryby.
Wampirki.
Czekają, żeby je na sushi przerobić.
Ja że powiesz, że nakarmić, ale chyba sushi to jest bardziej prawdopodobne.
Zaraz obok wodospad i jakaś gęś stoi z wystawionymi piórami.
To nie jest gęś, to jest czapla. Chyba.
Zrób jej fotkę. Ładnie stoi. Jeszcze ona pozuje do zdjęcia.
Jakoś się pokazuje, no.
Punkt widokowy w ogrodach. Jak ci się podoba?
Podoba mi się, ładnie jest.
Co tam widzimy?
Miasto, miasto Kanazawę. I góry. Wszędzie góry.
Jakieś górki, pagórki. I rzeczka obok. Jakieś drzewka, roślinki. Pomnik jakiegoś pana, ale w sumie to nawet nie wiemy jakiego. Po japońsku opisany.
Generalnie mało co tutaj wiemy i mam wrażenie, że tak oglądamy, ale średnio cokolwiek rozumiemy z tego, co oglądamy. Ale na swoją obronę mamy to, że faktycznie to jest wszystko napisane po japońsku, to po pierwsze. A po drugie już trochę czujemy, że czas wracać do domu. I właśnie rozmawialiśmy, że jak już mamy dziesiąty raz to samo, to już tak średnio się chce. Na przykład dziesiąty pałac.
Nie skończyliśmy mówić, bo nam padła bateria w GoPro. Ale Dorotka chciała coś powiedzieć na temat odliczania dni do powrotu.
Tradycyjnie. Bo kupiliśmy już bilet powrotny. Będziemy wracać z Korei Południowej, przynajmniej na ten moment.
Po prawie roku podróży.
jedenastu dni chyba braknie.
Ale jakby liczyć od wyjazdu z Krakowa do przyjazdu do Krakowa, to będzie rok.
Tak.
A mamy zamiar wyskoczyć z samolotu generalnie. Bo samolot leci do Rumunii, a nam się to nie podoba, więc chcemy wyskoczyć w Polsce.
Tak, byle... Zobaczymy, czy dam radę spadochron.
Mhm. I jeszcze nie powiedziałam jednego. E, żeby nie było, że wszystko już nam się znudziło, to ten ogród jest zdecydowanie najładniejszym ogrodem, w którym byliśmy. Na pewno w Japonii, może nawet na całym wyjeździe.
Myślę, że nie byliśmy w ładniejszym ogrodzie na wyjeździe. Przynajmniej nie pamiętam.
Jest, jest bardzo ładny, jest bardzo zielony, jest sporo mchu. Może to kwestia pory roku, choć w Australii też byliśmy w lato, ale, ale jest naprawdę bardzo ładnie i tak. Tak.
Nawet bagienko tu wygląda ładnie.
Tak. Się nie za bardzo na to. Znowu wynajęliśmy samochodzik. Wczoraj w południe gdzieś dotarliśmy do Kanazawy, po południu już było. Poszliśmy znowu na market, to już mówiliśmy, bla bla bla. Dzisiaj rano poszliśmy do świątyni ninja.
Ale nie można było niestety nagrywać.
Ani robić fotek. Zastanawialiśmy się w ogóle, czy wchodzić, bo wszędzie straszyli, że tylko po japońsku, nic wam po angielsku nie powiemy, będziemy opowiadać tylko po japońsku.
No i opowiadali tylko po japońsku.
Ale dali nam transkrypcję po angielsku, a trzeba było to w ogóle rezerwować przez jakiś przycisk przy wejściu.
Dziwne to było.
Dziwne to było, ale świątynia była bardzo fajna. To było miejsce do chronienia zamku w Kanazawie i ogólnie miejscowości i było dużo różnych pułapek i schronień w świątyni, jakby przyjechali ludzie atakować. Na przykład były schody, z których jak ktoś siedział wewnątrz świątyni, a ktoś inny włamywał się po schodach, to było widać, że ktoś idzie po schodach, bo były takie półprzeźroczyste, masa jakichś przejść tajemnych.
Można było też go zaatakować.
I, i ogólnie taka świątynia przygotowana na atak i była właśnie jedna sala bez okien, która zamykała się tylko w jedną stronę do popełniania samobójstw przez ninja. To się nazywa harakiri, tak.
Harakiri.
Jest też drugie słowo, no to sapoku, coś takiego, sapoku, ale podobno to jest bardziej amerykańskie i turystyczne, a harakiri to jest to, co używają Japończycy.
Sapoku.
No, a potem zabraliśmy samochodzik
A, jeszcze co do świątyni, to, to teoretycznie świątynia ninja, ale nie ma nic wspólnego z ninją. Nazywa się tak tylko i wyłącznie właśnie przez ilość zakamarków, pułapek, schronów, ukrytych przejść i tak dalej.
zakamarków. No i potem wynajęliśmy samochodzik i przejechaliśmy kilka godzin do historycznej wioseczki. To jest w sumie dwie godziny.
Tam jest wioseczka, tu są góry i generalnie Japonia ma przepiękne te góry. Tylko się okazało, że co, że w górach nic nie ma.
No, w, w górskiej wiosce nie ma fast foodów, więc...
Znaczy nawet nie ma restauracji. Generalnie byliśmy niby na zakupach, ale zakładaliśmy, że coś zjemy na kolację. Bo chcemy też internet jeszcze zdobyć. No ale się przeliczyliśmy. Więc nie wiem, co teraz zrobimy. A jutro tutaj jest zaraz koło Park Narodowy, do którego chcę iść.
A wioseczka i tak już jest zamknięta, główna część, więc...
Znaczy, tutaj są po prostu domki historyczne i tak byśmy pewnie do nich nie wchodzili. Straszny jest ten komar. Dobra.
Więc jesteśmy na jakimś punkcie widokowym z widokiem z góry.
Może jeszcze się przejedziemy wioseczką samą w sobie, tą drogą główną. Tu jest droga główna. I podjedziemy do jakiegoś małego sklepiku kupić coś do jedzenia. Jedziemy?
Jedziemy jeść.
No więc, jak już mówiliśmy, wynajęliśmy samochód, więc musiało zacząć padać. Prawda?
No nie no, wczoraj i przedwczoraj była ładna pogoda.
Nie mamy żadnych filmików z tych dwóch dni, więc te dni dwa nie istniały.
Nieprawda.
Dobra.
Była ładna pogoda. I jeździliśmy po górach.
A teraz idziemy do małpek, które w gorących e, źródłach taplają się i pływają.
Ale dlaczego nie nagrałeś żadnych filmików z gór?
Małpki są bardzo fajne i marzną w zimę, dlatego to jest jedyne miejsce na świecie, gdzie małpki z gór, ze śniegu wskakują sobie do gorących źródeł, żeby się podgrzać. Teraz musieliśmy jednak na nie godzinę poczekać, bo utknęły w górach i przez deszcz też im się nie chciało iść.
Ale góry są fajniejsze niż małpki, a nie mamy żadnych filmików.
I generalnie ma, widzieliśmy już na kamerce, że małpki przyszły, więc teraz idziemy do małpek. Prawda?
A co z tymi górami?
Tu jest małpka, a tu jest gejzer, który non-stop dmucha wodą. Podobno bardzo charakterystyczne miejsce dla tego regionu. Idziemy dalej i dalej małpki. Tu jest małpka, tam są małpki, tu jest małpka. A tu mają źródło, tylko żadna się nie kąpie.
Zarosło im.
Niech idą się okąpać, po to tu przyszliśmy.
Widać, że Japonia, bo nawet małpy dobrze wychowane. Czekaliśmy jakąś godzinę, bo nie było żadnych małpek, ale przyszły i to w ogóle przyszło całe stado. Tutaj mają ciepłe źródełko, w którym się kąpią. A w sumie jest ciekawa historia powstania tego źródełka, bo obok jest źródło dla ludzi i małpy po prostu przychodziły do tamtego źródła i się kąpały razem z ludźmi, ale chcieli, żeby przestały, więc zrobili im osobne źródełko, a z tamtego zaczęli je przeganiać i przychodzą teraz tutaj.
I co ciekawe, tutaj te małpki są grzeczne i podejrzewamy, że to przez to, że nikt ich nie karmi. Bo na Bali one atakowały trochę, albo trochę bardziej. Skakały na głowę i brały co chciały. Ale nie tylko ludzie ich karmili, ale też obsługa parku za pieniążki ich karmiła. A tutaj jest pan, pilnuje chyba, żeby nikt nie karmił, nikt nie karmi, wszyscy grzeczni i małpki też są grzeczne. W ogóle nie podchodzą, siedzą sobie grzecznie obok i...
Niektóre sobie po prostu szukają jedzenia, tak, z roślinek coś jedzą.
Tak. A tutaj jeszcze żaby na koniec. Ropuchy dokładniej. I śmieszne jest to, że nie potrafią pływać za bardzo.
Udało nam się wreszcie dotrzeć w góry w Parku Narodowym, powiedzmy. Złapaliśmy autobus, przyjechaliśmy tutaj, oczywiście i tak jesteśmy w południe, bo autobus złapaliśmy o jedenastej trzydzieści, bo wcześniej nam się nie udało. Jeździliśmy tam i z powrotem do bankomatu i na, i na terminal. I jesteśmy w Kamikochi i podobno tu jest najsłynniejszy most, Kappa Bridge.
Szczerze mówiąc, chyba nie dostrzegam jego uroku.
Nie, bo to nie jest jego urok, tylko urok widoków dookoła i z niego. Popatrzcie, jakie są ładne.
Są zachmurzone.
Nawet zachmurzone ładnie wyglądają.
Jak jechaliśmy samochodem, to też tak było. Czyż nie?
Nie wiem, prowadziłem, to nie widziałem.
Jesteśmy pod wrażeniem czystości wód w Japonii. Tutaj jest woda, gdzie są rybki. To jest tak czysta, że ma się wrażenie, że te ryby lewitują po prostu. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj gdzieś, tu jest rybka i tu jest rybka. Tutaj płynie rzeczka i dopiero co pochwaliłam pogodę, że nie pada i zaczęło w tym momencie padać. Nie wiem, ile jeszcze pójdziemy, ale już mi się trochę dłuży ta trasa. Tak przez las, przez góry, znaczy przez te góry tak daleko. Kamienie spadają podobno. A co ty ciekawego powiesz?
Już doszliśmy do końca trasy i teraz wracamy sobie drugą stroną rzeki, bo przedtem szliśmy tam.
A to taka pętelka dookoła rzeki. I znowu przez las, przez las, przez las.
Prowadzące do jeziorka, ale do jeziorka nie dotarliśmy.
Bo było płatne, a wychodziło, że to jest zwykłe jeziorko, a i tak nie chcemy przy nim siedzieć czy się opalać, ani nic takiego. Dotarliśmy do jakiegoś pola namiotowego i jest tutaj bardzo ładnie. Aż by się chciało tutaj spać, co nie?
No tak, nawet były takie plany, ale to jeszcze było w czasie, jak myśleliśmy, że można tu przyjechać samochodem, a nie, że trzeba busem.
Nocować. No, z busem to nie chciało nam się już tutaj pakować z namiotem i jedzeniem i wszystkim. Ale jest tu bardzo ładnie.
Jedziemy trasą widokową przez góry. Dotarliśmy właśnie do najwyższego punktu na trasie. Trasa nazywa się chyba yy, Shirakawa Go White Road. I mamy śnieg. Ale twardy.
Dojechaliśmy sobie do punktu widokowego na górę, ale niestety nic nie zobaczymy, bo jest mgła. Choć coś tutaj widać. Jest za tą chmurą, za tą chmurą jest ta góra. Szczyt. Powinien być na niej śnieg chyba nawet. No ale jest chmura.
Tam widać śnieg.
Widać śnieg?
Taką małą plamkę w kotlince na zboczu.
No faktycznie. Ale miała być szczyt, miał być biały. No nic, nie ma białego szczytu. Idziemy do samochodu, jedziemy dalej trasą widokową.
Bo mamy na niej za mało czasu.
To musimy oddać samochód o trzynastej dwadzieścia, a jest dziewiąta chyba już.
Jesteśmy przy wodospadzie i w Japonii mają publiczne kijki do selfie. Jest na aparat i na telefon.